Cześć, wybaczcie, że ja nie gotowa na premierę filmu, w którym mam mały udział, ale jestem trochę nie w czasie. Za chwilę przyjedzie Antonina do domu, niestety nie mogę pojechać do studia się malować, bo już nie mam czasu. Zaczerwienienie na twarzy to bardzo mądrze zrobiony peeling dzisiaj. Nie róbcie tego, to robi się... Nie, może nie powiem Antoninie, że to zrobiłam. Myślicie, że zejdzie przez 10 minut? Zaraz będziemy się malować. Mam w ogóle... Dlaczego stoję przy oknie? Bo dni są takie krótkie i zaraz w ogóle nie będzie światła. Mam sukienkę z dekoltem do pępka, więc jeszcze czeka mnie klejenie biustu. Mam buty. Słuchajcie, zamówiłam masę butów, które mi nie przyszły, nie zdążyły przyjść z Anglii. Przyszły też buty, które niestety nie pasowały. Chyba zrobię osobny odcinek o tym, jakie fuck-upy popełniłam, przygotowując się do premiery. Dobra, idę wypić szybko jeszcze herbatę i będziemy się malować. Za chwilę będzie Antonina. Zanim wypiję herbatę, pokażę buty. Trzymajcie kciuki, żebym się w nich nie wywróciła. Bo jak się w nich wywrócę, to czyli nie to, że sobie coś zrobię, to nie jest najważniejsze. Się zastanawiam, jak zachowa się mój dekolt, który jest <laughs> bardzo głęboki. Dlaczego się martwię, że się wywrócę? Słuchajcie, mam zapalenie rozcięgna i mam nadzieję, że mój fizjoterapeuta nie ogląda tego odcinka, ale bardzo chciałam założyć takie buty do sukienki, którą widzieliście zresztą już. Miałam tą sukienkę wcześniej. Ta jest z drugiej ręki, bo zatęskniłam w ogóle za sukienką żony mafiozy. Tak ją nazwałam chyba na TikToku i na Instagramie. Więc zdobyłam ją, bo już <laughs> jest dawno w sprzedaży. Jestem podekscytowana, wracam do tej herbaty. To jest mój niezbędnik na dzisiaj, ponieważ nie maluję się sama, makijażem się nie muszę martwić, ale resztą owszem. Więc tak, dodatki są proste, tylko kolczyki i torebka. No wiadomo, że będą shorty. Jeśli mam sandały, nie mogę założyć ani rajstop, ani pończoch, więc shorty Mona będą ze mną. Czemu spirytus? No, bo będzie klejenie biustu. Więc mój niezbędnik na dziś. Dziewczyny, ja jeszcze nic nie mam podobno, a zobaczcie, nie no jakie nic, kurczę, ja bym trochę nakładała z 2 godziny. Nie no, ale się jaram, jaram. No, zaraz będzie jeszcze piękniej. Aaa! Dzisiaj zadam szyku. Mhm. Takie moje dzikie brwi, wiem. <laughs> Nigdy ich nie doprowadzę do porządku. Nigdy. Dobra, jesteśmy już na miejscu, nie miałam czasu wam pokazać, co było w międzyczasie, a było klejenie, żeby mi... Tak wam pokażę, co tutaj jest. Może niezbyt idealnie, bo się bardzo spieszyłam i było dosyć ciężko. A dzisiaj w końcu zobaczę ten film, zobaczę, czy mnie nie wycięli, <laughs> dowiemy się, jak to jest. No było miło wrócić na ścianki i pouśmiechać się do aparatów. Może tym razem Pudelek nie napisze o mnie jako o aferzystce. Może tym razem nie. Chociaż może nie, może zrobię jakąś aferę. Poczekajcie, komuś tutaj muszę powiedzieć, co sądzę.
Pokój temu domowi.
A pan to kto?
Z sanepidu.
W lodówce masz kiełki, jarmuż i makaron sojowy.
Przesyłka dla pana Patryka Michalskiego.
Zostanie sam.
Już jesteśmy po seansie. Czy mi się podobało? Bardzo. Moja ulubiona rola Bartłomiej Firlet. Słuchajcie, jestem w szoku, ponieważ Bartłomieja widziałam w trochę innych odsłonach do tej pory. Tak jak wiedziałam, że Banasiuk się odpali i będzie po prostu sztos, to powiem wam, że nie spodziewałam się. To, oczywiście Stankiewicz uwielbiam, ale myślę, że ten film po prostu Bartek rozwalił. Mega sztos.
Nigdy dotąd mi się nie zdarzyło pomylić paczki. No.
Dobra, ty lepiej nie pierdol.
Co ty się tak gotujesz?
Anka tylko zamawia i zamawia. A to ściereczka, a to firaneczka, a to kurwa gacie jakieś za krótkie, albo dywanik do sracza.
A mi siostra nowy spinning zamówiła.
A ta tylko szmaty i szmaty. Bezbożnica jedna.
Początek był dosyć spokojny, więc myślałam, że tak będzie dalej w filmie, a potem zaczęły się wątki po wątku, ponieważ ja nie czytałam całego scenariusza i nie chciałam oglądać przed premierą filmu, chciałam mieć niespodziankę i w momencie, kiedy doszło do mnie, po prostu zrobiłam się taka malutka. Mega przygoda i nie mogę tego zdradzić, Boże, nie mogę tego zdradzić, ale możecie to sobie sami zobaczyć, co się wydarzy już 18 listopada w kinach. Myślę, że świetny debiut Mariusza Kuczewskiego, który właściwie, no wiadomo, w filmie już od dawna, aczkolwiek nie w tej roli. Pozdrawiam producentkę Magdalenę Kuczewską, która po prostu dopilnowała wszystkiego, żeby było prima sort. No i każda rola, każda postać zupełnie inna. I co mi się jeszcze bardzo podobało, na co zwróćcie uwagę, mówiłam to kiedyś w jednym z vlogów, że widziałam świetną spójność kolorystyczną, jeśli chodzi o dobór stylizacji, więc wielkie brawa dla ekipy, bo jeśli użyję słowa sztos, to będzie przeginka. Za dużo razy używałam. Rewelacja.
Kocham bardzo.
Dlaczego to robisz?
Przepraszam.
Mnie przepraszasz?
Naprawdę żałuję.
Weź nie pierdol. Żałujesz, bo masz dwa trupy w salonie. Dlaczego to robisz?
Słuchajcie, jestem ciekawa waszych wrażeń, więc widzimy się w kinach. Będę was widzieć z ekranu 18 listopada, od 18 listopada. Dajcie mi znać, jak się będziecie tam bawić, jak się bawiliście, oczywiście w komentarzach. I odcinek kolejny oczywiście w środę o 15, w sobotę o 15. Zachęcam do subskrypcji, bo jeszcze nie raz was zaskoczę. Cześć!